Dziesiątki lat temu oszukiwanie w grach było na porządku dziennym. Wprowadzanie specjalnych kodów dawało nam nieskończone życie, duże głowy czy czołgi spadające z nieba. Wszystko było ok, dopóki graliśmy sami ze sobą, a nie kosztem innych. Kiedy jednak zaczęła się moda na gry online, czitowanie przestało być już takie fajne. Jako że nikt nie chciałby grać z niezniszczalnym, wielkogłowym dziwolągiem z nieskończoną liczbą czołgów, twórcy gier zaczęli szukać sposobów na powstrzymanie tego typu praktyk. I tak czasem był to zwykły ban, a czasem coś o wiele bardziej wyszukanego. I dzisiaj właśnie o tym drugim. Zapraszam Was na listę 10 najciekawszych sposobów twórców gier na zemstę na cheaterach. Numer 10. Twórcy Wiedźmina 3, aby powstrzymać graczy idących na łatwiznę i pozyskujących nieograniczone ilości skóry, mięsa oraz mleka z krów, wprowadzili do gry tak zwane bydlęce siły zbrojne. Przy każdej próbie niepohamowanego wybijania tych pięknych zwierząt na świat zostaną zesłane silne i odporne na czary czarty, które nie spoczną, dopóki nie pomszczą krów i nie pozbawią was życia. Numer 9. Capcom vs Marvel 3 to bijatyka, w której naprzeciw siebie stają najwięksi bohaterowie z komiksów Marvela oraz gier Capcomu, w której prowadzony jest ranking zwycięstw i porażek. Gracze, którzy próbują oszukać system i sekundę przed przegraną odłączają się od sieci, aby walka nie została zaliczona, za karę trafiają na specjalny odizolowany serwer, na którym stawić czoło mogą wyłącznie innym uciekinierom, aby przekonać się na własnej skórze, jakie to jest irytujące. Numer 8. Twórcy H1Z1 z kolei nie bawią się w żadne gierki i z automatu banują graczy, którzy korzystają z cheatów, exploitów czy luk w grze, tym samym psując zabawę innym graczom. Ci, którzy jednak chcieliby wrócić i odzyskać dostęp do swojego konta, w które nierzadko wpakowali już duże pieniądze, mogą to zrobić pod jednym warunkiem. Muszą odpokutować za swoje grzechy, nagrywając publiczne przeprosiny w formie wideo na YouTubie. Numer 7. Charakterystycznym elementem serii Final Fantasy, w sumie Pokemonów również, są tak zwane losowe pojedynki, czyli walki, które musimy stoczyć w zupełnie niespodziewanych momentach. Wszyscy wiemy, jak bardzo potrafią być irytujące. To teraz wyobraźcie sobie, co muszą czuć cheaterzy w grze, których studio Square od lat raczy przeciwnikami pojawiającymi się dosłownie co krok. Numer 6. W Max Payne 3 niektórzy gracze znaleźli sposób, jak być niezwyciężonym dzięki nieskończonemu zdrowiu i adrenalinie. Na wzór wspomnianej wcześniej bijatyki stworzyło dla nich odosobnioną, mistyczną krainę, w której mogli grać ze sobą. I tylko ze sobą. Ponadto bez świadomości, że do niej trafili. Ciekawe, jak dużo czasu zajęło im zorientowanie się, że coś jest nie tak, bo nikt nie ginie i każdy jest najlepszy. Numer 5. Niektóre telefony po wielokrotnym wpisaniu nieprawidłowego hasła blokują się na kilka minut, a nawet godzin. To jednak nic w porównaniu do gry Monster Hunter 3, która za korzystanie z modów banuje graczy na ponad 7000 lat. Dokładnie pojawia się informacja, że konto zostało zablokowane do grudnia 9999 roku. A najlepsze jest to, że jeśli po tym czasie gracz spróbuje cheatować ponownie, zostanie zbanowany permanentnie. Myślicie, że jakiś dożyje? Numer 4. Z kolei twórcy Red Dead Redemption oddali sprawiedliwość w ręce innych graczy. Jeśli na któregoś z was wpłynie wystarczająco dużo skarg, dostaniecie łatkę tak zwanego player killera, która sprawi, że inni gracze z pewnością będą trzymać się od was z daleka. Do tego permanentny status poszukiwany na pewno odbierze wam całą przyjemność z grania. Numer 3. W Grand Theft Auto 5 natomiast, jeśli zostaniecie przyłapani na cheatowaniu, na głowie waszej postaci pojawi się czapeczka głupiego Jasia z napisem nieuk. Prawdopodobnie również zostaniecie zesłani na osobny serwer dla innych cheaterów, a każdy samochód pozyskany w sposób nielegalny zostanie automatycznie zdetonowany, kiedy spróbujecie do niego wsiąść, odbierając wam życie, pieniądze oraz honor. Numer 2. W pierwotnej wersji Tomb Raidera istniał kod, który pozwalał graczom na uzyskanie wszystkich broni dostępnych w grze wraz z nieograniczoną amunicją. Twórcom gry najwyraźniej się to nie podobało, ponieważ na wszystkich graczy, którzy próbowali użyć tego kodu również w drugiej części gry, czekała przykra niespodzianka. Ich Lara Croft zwyczajnie eksplodowała, rozpadając się na części. Numer 1. W pierwszej części gry o nazwie Guild Wars, zamiast klasycznego sposobu i wysadzania postaci gracza, twórcy gry przygotowali coś bardziej spektakularnego, a mianowicie na cheatera była zsyłana kostucha. Postać przypominająca żniwiarza pojawiała się znikąd z zielonego dymu i za jednym machnięciem kosy przecinała nieuczciwego gracza w pół, narażając na publiczne upokorzenie. Okej, tym przepołowionym jak David Copperfield akcentem kończymy dzisiejszy odcinek. Upewnijcie się, że nie przegapiliście poprzednich, m.in. 10 najbardziej oczekiwanych gier na konsolę i komputer. Wpadnijcie też na mój prywatny Instagram Życie na Filipinach, oficjalny sklep z koszulkami Planety Faktów, jak również mój drugi kanał na YouTubie Polish Sausage z animacjami. Ja się z wami żegnam, do usłyszenia już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!